Ćwiczenie do lekcji, strona 72. I tutaj piszę tak. Wpisz brakujące litery. Rybak ma młotek i gwóźdź. Naprawia łódkę. Łódka ma dziurę. Wojtek pomaga rybakowi. Szybko naprawią łódź. W dalszej części jest: z liter utwórz wyrazy i wpisz je do kratek. Zobaczcie, tutaj są literki, a nie po kolei, także z tych literek trzeba ułożyć wyraz. I obrazek może Wam podpowiedzieć, co to może być. Dź, W i G. Dźwig. I tutaj wpiszecie dźwig. I to samo będzie z łódką i żaglem. A tutaj w tej części przepisz wyrazy. I tutaj jest port, rybak, deski, wiedźma, morze, dziura, gwoździe. I tutaj, gdzie są te gwiazdki, wpiszecie sobie te wszystkie wyrazy. Dziękuję.